Dziewczyna stała boso w sercu zakurzonego targu w Beehive. Jej stopy były popękane i krwawiące, zostawiając blade smugi na wyschniętej ziemi. Jej oczy rozglądały się w poszukiwaniu ucieczki, której nie było. Poborca długów chwycił ją za ramię, wyciągając ją na otwartą przestrzeń jak trofeum swojego okrucieństwa. Tłum zamilkł. Niektórzy odwrócili wzrok, inni patrzyli, a ich milczenie było cięższe niż południowe słońce. Nawet wiatr zdawał się wstrzymywać oddech. Ktoś wyszeptał modlitwę, ktoś inny splunął na ziemię. Głos poborcy długów rozbrzmiał na placu. $8, a jej rodzina jest zbyt dumna, by zapłacić. Zobaczmy, ile warta jest duma w Beehive. Wyjął z kieszeni jedną monetę i rzucił ją w pył. Masz 1 dolara. Podnieś go, dziewczyno. To więcej, niż jesteś teraz warta. Abigail stała jak sparaliżowana. Tłum zaczął szeptać. Ktoś się zaśmiał, ktoś inny odwrócił. Podnieś to! Warknął ponownie, chwytając ją za ramię. Potknęła się, próbując się wyrwać. Materiał jej sukienki rozdarł się na ramieniu, odsłaniając skórę. Śmiech ucichł, nawet wiatr zdawał się wstrzymywać oddech. Schyliła się, a jej drżący głos powiedział: Zapłacił 1 dolara. Zdjęłam ją, bo to bolało mniej niż bycie ciągniętą po ziemi. Z krańca targu podszedł mężczyzna. Szerokie ramiona, zakurzony kapelusz, poorana zmarszczkami twarz naznaczona latami samotności. Nie odezwał się. Po prostu zdjął swój znoszony skórzany płaszcz i narzucił go na jej ramiona, osłaniając ją przed spojrzeniami. Tłum ucichł jeszcze bardziej. Uśmiech poborcy długów zbladł. Poluzował uścisk, cofając się, gdy mężczyzna, Eliasboone, samotny ranczer znany w tych stronach, podszedł bliżej. Bez słowa Elias wyciągnął z kieszeni dwie srebrne monety i rzucił je w pył. Masz, powiedział spokojnie, ale stanowczo. Miałeś swoje przedstawienie. Weź to i skończ. Potem odwrócił się, zdjął swój znoszony skórzany płaszcz i owinął go wokół ramion dziewczyny. Odchodzisz, powiedział jej cicho. Teraz. Przez chwilę myślała, że to tylko kolejny mężczyzna płacący, by ją sobie przywłaszczyć. Ale kiedy na nią spojrzał, naprawdę spojrzał, zrozumiała, że nie kupował jej wolności. On jej ją oddawał. Tłum rozstąpił się, gdy ją odprowadzał. Nikt go nie zatrzymał. Poborca nic nie powiedział. Sytuacja już obróciła się przeciwko niemu.
Abigail stała nieruchomo, przyciskając płaszcz do piersi. Przez długą chwilę wahała się, a potem ruszyła za Eliasem w stronę krańca ulicy, jej bose stopy niepewnie stąpały po ziemi. Nikt za nią nie wołał, nikt się nie ośmielił. Jej głos przerwał ciszę, cichy i niepewny. Zapłaciłeś za mnie. Dlaczego? Nie odwrócił się, nie odpowiedział. Słońce chyliło się ku zachodowi, rzucając długie cienie na drogę. I w tej ciszy pytanie zawisło w powietrzu. Czy szła w stronę bezpieczeństwa, czy w mroczniejszy dług, który czekał na spłatę? Droga z Beehive była długa i cicha. Kurz unosił się za nimi, zwijając się jak dym ze starej rany. Abigail szła boso obok Eliasa, otulając się płaszczem. Żadne z nich się nie odzywało. Jedynym dźwiękiem był chrzęst żwiru i cichy oddech koni. Kiedy dotarli na stare rancho, słońce było już nisko. Miejsce wyglądało na wpół żywe, wpół zapomniane. Kilka płotów chwiało się jak zmęczeni ludzie, wiatrak skrzypiał, obracając się. Abigail zatrzymała się przy bramie, niepewna, czy to schronienie, czy kolejna pułapka. Elias przywiązał konia i otworzył drzwi. W środku pachniało drewnem, kurzem i ciszą. Wskazał na małą pryczę w rogu. Możesz tam odpocząć, woda jest przy piecu, chleb też. Wahała się, czekając na coś jeszcze. Może na rozkaz albo cenę. Ale on odwrócił się, usiadł przy oknie i nic więcej nie powiedział. Kiedy w końcu usiadła, nogi jej drżały bardziej ze strachu niż od marszu. Tej nocy nie spała. Każdy dźwięk sprawiał, że drżała. Raz, gdy skrzypnęły deski podłogi, wstrzymała oddech. Ale to był tylko Elias, który wyszedł, by dołożyć drewna do ognia. Nie spojrzał na nią, nie zadawał pytań, po prostu podtrzymywał ogień. Nadszedł poranek, miękki i szary. Obudził ją zapach kawy. Zobaczyła miskę owsianki czekającą na stole. Był na zewnątrz, naprawiał płot, poruszając się powoli, ale pewnie. Po raz pierwszy od miesięcy nikt na nią nie krzyczał. Nikt nie patrzył na nią jak na własność. Jadła w ciszy. Każdy kęs był dziwny, ale ciepły. Przez następne kilka dni milczała, obserwując go z kąta. Ze wyblakłego zdjęcia na kominku dowiedziała się, że stracił żonę z powodu gorączki wiele lat temu. Może dlatego lepiej rozumiał ciszę niż słowa. Powoli zaczęła zamiatać podłogę, łatać dziurę w starym kocu, karmić kurczaki. Elias jej tego nie kazał. Skinął tylko raz głową, kiedy zobaczył ją przy pracy. Mały gest, ale wydawał się zaufaniem. Oddychaj, póki możesz. Przez chwilę oboje stali w milczeniu, deszcz bębnił o dach. Burza zmyła część strachu, ale nie cały. Jeszcze nie.
W tych cichych chwilach przypomniała sobie stare opowieści matki o pograniczu, o tym, jak dobroć obcych może uleczyć złamanego ducha, jak ciepła kołdra w zimną preriową noc. Elias przypominał jej o tym, człowiek ukształtowany przez stratę, a jednak wciąż trzymający się przyzwoitości. Abigail spojrzała na niego, naprawdę spojrzała i zobaczyła coś stałego w tych zmęczonych oczach, coś, co nie chciało jej posiadać, a jedynie zrozumieć. Ale w głębi duszy wiedziała, że taki spokój nigdy nie trwa długo w miejscach takich jak Beehive. Ktoś zawsze wracał, by odebrać to, co świat był jeszcze winien. I ten ktoś był już w drodze. Burza minęła, ale spokój nie trwał długo. Dwa poranki później odgłos kół wozu odbił się echem na polnej drodze. Elias podniósł wzrok z nad stodoły, mrużąc oczy przed słońcem. Po dźwięku poznawał kłopoty. Wóz zatrzymał się przy płocie. Poborca długów zszedł na dół, jego buty zapadły się w błocie. Za nim stał inny mężczyzna. Młodszy, groźniejszy, z ręką zbyt swobodnie opartą na kolbie pistoletu. Abigail zamarła przy schodach ganku, z wiadrem wciąż w ręku. Jej serce miało wrażenie, że zaraz wyskoczy z piersi. No proszę, znalazła sobie zbawiciela, zadrwił poborca. $8, Boone. Jestem tu po swoje. Elias wytarł ręce w dżinsy, powoli i spokojnie. Już wziąłeś to, co nie było twoje, powiedział, a teraz wynoś się z mojej ziemi. Mężczyzna zaśmiał się. Nie przestraszysz mnie, staruszku. Ta dziewczyna należy do mnie, dopóki dług nie zostanie spłacony. Abigail cofnęła się o krok. Jej głos był ledwie szeptem. Nie posiadasz mnie. Młodszy mężczyzna uśmiechnął się złośliwie. Będzie cię posiadał, jeśli nie zapłacisz. To był moment, w którym Elias przestał mówić. Wszedł do stodoły, odgłos jego butów odbijał się echem od drewna. Powietrze zgęstniało. Poborca przestąpił z nogi na nogę, zerkając na swojego partnera. Wtedy Elias wyszedł z karabinem w ręku. Winchester zalśnił w porannym świetle. Nie krzyczał, nie celował od razu. Po prostu zrobił jeden powolny krok do przodu, potem drugi i kolejny. Każdy krok sprawiał, że przestrzeń między nimi stawała się mniejsza, ciaśniejsza, bardziej niebezpieczna. Myślisz, że możesz wymachiwać tym i mnie przestraszyć? Warknął poborca, ale jego głos załamał się w połowie. Oczy Eliasa nie mrugnęły. Nie celuję, jeśli nie mam zamiaru strzelać, powiedział. Młodszy mężczyzna sięgnął po pistolet, ale spojrzenie, jakim obdarzył go Elias, zatrzymało jego rękę.
Nawet konie zamarły. Przez chwilę wydawało się, że cały świat zapomniał oddychać. Wynoście się, powiedział cicho Elias. Teraz. Poborca splunął na ziemię, zaklął pod nosem i wspiął się z powrotem na wóz. Kurz unosił się za nimi, gdy odjeżdżali, coraz mniejsi i mniejsi, aż zniknęli za wzgórzami. Abigail stała tam drżąc, nie ze strachu, ale z czegoś nowego, czegoś, co bardzo przypominało bezpieczeństwo. Elias odwrócił się i opuścił karabin, mówiąc tylko jedno. Następnym razem nie będę prosił dwa razy. Cisza, która nastała, była długa, ale nie ciężka. Przypomniała mi opowieści, które dziadek opowiadał przy ognisku. O ludziach, którzy trzymali się prosto nie dzięki słowom, ale cichej determinacji. Na Dzikim Zachodzie karabin mężczyzny był jego słowem, a Elias uosabiał tego niezłomnego ducha, chroniąc to, co słuszne, bez fanfar. To była cisza, która sprawiała, że wierzyłeś, że najgorsze już minęło, nawet jeśli w głębi duszy wiedziałeś, że tak nie jest. Więc co byście zrobili na jego miejscu? Stanęlibyście na wysokości zadania, czy odwrócili się jak inni w Beehive? Weźcie łyk kawy lub herbaty, gdziekolwiek jesteście, i powiedzcie mi, która jest godzina i skąd słuchacie. A jeśli chcecie usłyszeć, jak kończy się ta historia, wiecie, co robić. Naciśnijcie przycisk subskrypcji i zostańcie ze mną na następną część. Bo uwierzcie mi, najtrudniejsza część jeszcze nie nadeszła. Tydzień później cisza trwała, ale Elias wydawał się niespokojny. Abigail znalazła go siedzącego przy oknie, liczącego coś w dłoni. To były pieniądze, stare i zniszczone. Może 8 dolarów, jeśli w ogóle. Każda moneta wyglądała, jakby była przechowywana przez lata. Nie musisz tego robić, powiedziała cicho. Nie podniósł wzroku. Muszę, odpowiedział. Niektóre długi trzeba spłacić, nawet jeśli nie są moje. Wstał, podszedł do starej drewnianej skrzyni u wezgłowia łóżka i wyjął małą płócienną torbę. To wszystko, co mi zostało, powiedział. Twój ojciec jest winien 8. Weź to, wróć do miasta i załatw sprawę. Gardło Abigail się zacisnęło. Te pieniądze to twoje życie, Elias. Skinął raz głową. Może, ale życie niewiele znaczy, jeśli nie możesz spać w nocy. Chciała się spierać, ale nie mogła.
Prawda w jego głosie zatrzymała ją. Później tego dnia osiodłała jego konia i pojechała do Beehive. Ręka drżała jej przez całą drogę. Ludzie gapili się, gdy przejeżdżała, szepcząc, pamiętając tamten dzień na targu. W biurze prawnym poborca długów siedział za biurkiem, zadowolony z siebie jak zawsze. No proszę, kto wrócił, powiedział. Abigail położyła monety na stole, jedną po drugiej. Jej spojrzenie było stanowcze. $8, każdy cent. Ale oboje wiemy, że pierwotny dług wynosił 3. Reszta to nielegalne odsetki, lichwa w świetle prawa. A teraz podpisz to. Albo każę szeryfowi przeczytać ten papier na głos przed kościołem w niedzielę. Jego uśmiech zniknął. Podpisał. Była w tej chwili satysfakcja, taka, która przychodzi z wymierzonej po długich trudach sprawiedliwości. Jak zbieranie plonów, które sadziłeś w czasie burz. Dla ludzi takich jak my, którzy widzieli swój udział w ciężkich czasach, to przypomnienie, że wytrwałość się opłaca. I tak po prostu ciężar roku spadł z jej ramion. Kiedy wyszła, przy słupku do wiązania koni czekał starszy mężczyzna. Jej ojciec. Szary, chudy, wstrząśnięty. Słyszał w mieście szepty o jej powrocie i wrócił. Za późno, ale pełen żalu. Myślałem, że ratuję cię, uciekając, powiedział. Pokręciła głową. Nie uratowałeś mnie, tato. On to zrobił. Ale dzisiaj uratowałam siebie. Skinął głową, zbyt zawstydzony, by mówić, i odszedł zakurzoną ulicą. Nie wołała za nim. Po raz pierwszy nie musiała. Tego wieczoru wróciła na rancho. Elias wciąż był przy ogniu, bez butów, popijając kawę. Rzuciła pustą, płócienną torbę na stół. Załatwione, powiedziała. Skinął lekko głową, oczy wpatrzone w płomienie. Dobrze. W takim razie to koniec. Przez długi czas żadne z nich się nie odzywało. Ogień trzaskał, noc oddychała przez otwarte okno i spokój w końcu wydawał się prawdziwy. Ale gdy wiatr zmienił kierunek, Elias spojrzał w stronę ciemnego horyzontu. Czuł to, zanim to zobaczył. Coś nadchodziło. Może przeszłość jeszcze się nie skończyła. Dni, które nastąpiły, były inne, lżejsze. Rancho, które kiedyś było ciche, teraz znów brzmiało życiem. Kurczaki gdakały, konie poruszały się, a dźwięk śmiechu, cichy i rzadki, zaczął znajdować swoje miejsce w kurzu.
Abigail poruszała się po domu, jakby należała do tego miejsca. Naprawiała płoty, gotowała, kiedy mogła i każdego ranka zostawiała kawę na ganku, zanim Elias zaczynał swoje obowiązki. Nigdy wiele nie mówił, tylko skinienie głową, spojrzenie, czasami ciche mruczenie, gdy myślał, że nikt nie słucha. Pewnego wieczoru wiatr był łagodny, a słońce powoli zachodziło za wzgórzami. Elias siedział przy zagrodzie, naprawiając rzemień siodła, który źle zszyła. Nie skarcił jej, nie poprawił surowo. Po prostu uśmiechnął się takim uśmiechem, który pojawiał się raz na sezon i powiedział: prawie ci się udało. Zaśmiała się, dźwięk zaskoczył nawet ją samą. Po raz pierwszy nie czuła, że śmiech potrzebuje pozwolenia. Był prosty, wolny. Później, gdy lampy paliły się słabo, podała mu chusteczkę, którą uszyła. W rogu widniały dwie małe litery. E i B. Obracał ją w dłoniach powoli i z namysłem. Za co to? Zapytał. Spojrzała na niego, jej oczy były stanowcze. Za uratowanie mnie, powiedziała, a potem zawahała się. Nie, za to, że mnie zobaczyłeś. Nie odpowiedział, ale coś zmieniło się w powietrzu między nimi. Nie iskra, ale ciepło, stały rodzaj spokoju, który nie potrzebował słów. Tej nocy ogień trzaskał, a gwiazdy wypełniły niebo. Abigail siedziała cicho obok niego, oboje patrzyli na tańczące płomienie. Wyszeptała, prawie do siebie: kupili moje ciało za 1 dolara, ale ty dałeś mi coś, czego nikt inny nie mógł. Elias odwrócił się. Jego głos był łagodny. Co takiego? Uśmiechnęła się. Szansę, by zacząć od nowa. W blasku tego ognia czuło się, jak wracają proste radości życia, ciepło towarzystwa po latach samotności, podobnie jak odnalezienie listu od starego przyjaciela w zapomnianej szufladzie, przywracające komfort trwałych więzi. I może na tym właśnie polega uzdrowienie, nie na zapominaniu, skąd pochodzisz, ale na ostatecznym uwierzeniu, że zasługujesz na to, gdzie jesteś. Czasami ratują nas nie głośni bohaterowie, ale ci cisi, którzy po prostu się pojawiają i zostają. I może, tylko może, miłość nie zawsze musi być wypowiedziana, aby była odczuwalna. Więc powiedzcie mi, kiedy ostatni raz daliście komuś spokój, nawet jeśli was to coś kosztowało? Kiedy ostatni raz wybaczyliście sobie na tyle, by zacząć od nowa? Weźcie oddech, weźcie łyk kawy lub herbaty. A jeśli ta historia was poruszyła, jeśli sprawiła, że pomyśleliście, a może poczuliście coś, dajcie temu filmowi lajka i zasubskrybujcie, żeby nie przegapić następnej historii czekającej na drodze. Bo tutaj, na Dzikim Zachodzie, każda blizna ma swoją historię, a każda historia zasługuje na opowiedzenie.